Cześć, e, jestem Wiktoria i obecnie jestem studentką na University College of Football Business, w skrócie U C F B, na stadionie Wembley i studiuję Sport Business i Coaching.
Okej. Co to masz na tym slajdzie przygotowane, bo chyba ludzie go widzą.
Tak więc na slajdzie mam oczywiście mój stadion Wembley, więc codziennie jak e, jestem na zajęciach, to mam taki widok.
Cześć.
Najlepiej jest, jak jest zachód słońca, wtedy jest tak pięknie, można się zakochać. Co tu jeszcze mam? Mam Nike. Ogólnie na tym slajdzie mam wszystko, wokół czego moje życie teraz się kręci, czyli Nike, stadion, Arsenal, Football Association i właśnie boks.
A co to jest, powiedz właśnie tu u góry, ten po prawej stronie widać tam jakąś siłownię, tak?
A po prawej stronie to jest właśnie Joshua Buatsi. On został mistrzem wagi lekkiej ostatnio i dzięki niemu dostałam szansę uczestniczenia w projekcie Nike Training Camp Croydon, co jest szesnastotygodniowym treningiem dla przyszłych trenerów personalnych i trenerów siłowni, kończąc z tytułem właśnie Nike. Więc tak to wygląda i dzięki temu gościowi, on jest właśnie z Croydon, dostałam tą szansę i teraz jestem Nike Pro Trainer.
O. A Arsenal? O co to chodzi?
Arsenal, więc dostałam też ofertę z Arsenalu roczną. Jest to roczny projekt dla młodych trenerów. Oni uczą, jak być właśnie trenerem piłki nożnej. Ja już niektóre kursy zaliczyłam u siebie na uczelni, więc nie muszę wszystkich robić. Ale tutaj chodzi o to, że pierwsze uczą nas, jak być trenerem. Chodzimy do szkół, z którymi mają właśnie podpisany kontrakt. Robimy sesje na boiskach, które też mają pod siebie wszystkie podpięte. Potem wyjeżdżamy za granicę na kilka miesięcy, na trzy albo pięć, możemy sami zdecydować. Tam też uczymy języka angielskiego dzieciaki.
A gdzie idziecie? Jakie są kraje?
E, kraje Azja, e, Azja na pewno, Europa chyba też. Są to raczej kraje biedniejsze, to jest raczej typu coś wolontariat.
Okej.
Um, I później wracamy tutaj, kończymy projekt i jest możliwość e, współpracy jako Arsenal Football Club, bo teraz to jest Arsenal in the Community. Więc tak to wygląda.
Super.
Więc zawsze się pojawia pytanie, dlaczego U K, dlaczego właśnie ten uniwersytet. I nawet na moim Instastory pamiętam, że o tym nie wspomniałam, bo to jest, bo jest to długa i dziwna historia. Więc jak widzicie na tym zdjęciu jest data osiemnastego czerwiec i jest nazwisko Cassius Clay. Więc Cassius Clay, może, możecie go kojarzyć jako Muhammad Ali. To jest jego nazwisko, jak się urodził. A osiemnastego czerwiec to jest data moich urodzin. I jak zobaczyłam właśnie, że gość sobie walczył z Henrym Cooperem tego dnia na Wembley, to już była taka ostateczna decyzja, że ja tam idę, że to jest, że muszę tam iść, gdzie był właśnie Muhammad Ali. Ja kocham boks i kocham Muhammada, więc to było to. I ale takim pierwszym to chcę potraktować moje życie, moją przyszłą pracę jako hobby. Bo ktoś raz powiedział, że jeżeli twoja przyszła praca będzie hobby, to nigdy nie będziesz pracować. Ja pracować lubię, ale lubię też e, mieć z tego przyjemność. Więc połączenie sportu, który od zawsze był e, ze mną, i przeniesienie go na przyszłą pracę wydawało mi się najbardziej realne tutaj i najbardziej taki,
Rzeczywiste? A to
taki rzeczywisty, taki dla mnie, w sensie, że pierwszy raz znalazłam coś dla siebie, bo nawet wybierając liceum, poszłam na kierunek, którego w ogóle byłam niepewna.
tak. A
Byłam pewna tylko szkoły, bo mi się podobała. A kierunku no nie byłam pewna, nie wiedziałam, czy to dla mnie. A tutaj pierwszy raz znalazłam to coś.
czy twoje wyobrażenia się spełniły? W sensie takim to, co się oczekiwałaś, to...
O nie, nigdy, nigdy nie oczekiwałam tego, co się stanie. W sensie przyjechałam tu dziesięć miesięcy temu i teraz jestem trenerem piłki nożnej, jestem asystentem trenera boksu na siłowni, która ma mistrzów bokserskich. Jestem Nike Pro Trainer i, i dla mnie to jest takie, jeszcze oferta z Arsenalu, dla mnie to jest nadal, niech mi ktoś po prostu uszczypnie, bo dla mnie to jest takie nierealne. Ale jest. I tak samo na, na uniwersytecie. Ludzie są tak super i cały czas pomagają. Dzisiaj dostałam też propozycję pójścia na event z Nike z uniwersytetu. Czyli jeszcze mogę sobie to wpisać bardziej do C V, bo byłam dzisiaj menadżerem um, grupy grającej um, event piłki nożnej, więc zarządzałam całą wielką grupą i ludźmi. I tutaj oni na to bardzo patrzą, więc wpisanie czegoś takiego do C V to będzie coś. Więc dla mnie to nadal jest takie nierealne i zobaczymy, co drugi rok przyniesie.
No to super. A jakie miałeś obawy wyjeżdżając tutaj?
A moje obawy to były, miałam jedną obawę. Czy ten kierunek na pewno będzie dla mnie i czy ten sport będzie dla mnie. Bo miałam um, problem między wyborem Sport Business i Coaching, a Football Management and Coaching. I wybrałam Sport Business and Coaching, bo wydawał mi się bardziej ogólny, w sensie nie ograniczałam się do piłki nożnej, którą też mam w sporcie, ale nadal nie wiedziałam, czy to dla mnie. W sensie, czy na pewno powinnam iść w sport, bo rodzice mi mówili, idź na psychologię, idź na psychologię, dobrze ci się z ludźmi gada, ludzie cię lubią, po prostu idź na psychologię, do Polski oczywiście. Um, ale tak coś mi nie pasowało, ja zawsze byłam przeciwko wszystkim i wszystkiemu, więc stwierdziłam, nie, to jest chyba mój czas. Jeszcze ten Muhammad, jak zobaczyłam to zdjęcie, idę.
<laughs>
<laughs> A moi rodzice, o, oni to mieli milion obaw. Um, pierwsza to pieniądze. Um, czy dam sobie radę finansowo? Druga, czy w ogóle ja i sport? W sensie jestem dziewczyną w Polsce, no troszeczkę jeszcze dyskryminacji mamy. Tutaj też jest dyskryminacja zresztą. Wszędzie jest dyskryminacja, jeżeli chodzi o kobiety w sporcie. Ale moi rodzice właśnie bardziej są do tego, że to moi bracia powinni być w sporcie, nie ja. To była ich obawa, że ja szybciej wrócę, niż tam pojechałam. I jeszcze jedno, to było właśnie studia za granicą, że daleko od domu, że to jednak nie jest miasto dalej, dwa miasta dalej, tylko to jest właśnie za granicą.
No, daleko.
Tak.
No i jak za tą granicą? Strasznie tu jest?
A, jest lepiej.
<laughs>
Według, według mnie mi się żyje tutaj lepiej niż w Polsce, więc nie było tak źle.
Nie było tak źle.
Teraz pytanie, czy warto mieć pieniądze na start, zaczynać studia w U K? Więc ja to odpowiedziałam tak i nie, bo warto mieć marzenie. Um, powiem wam, jak ja tu przyjechałam. Miałam tylko dwieście funtów w mojej kieszeni, paszport i jedną walizkę. A przyjeżdżając do U K jeszcze, może nie osobiście, ale pociągiem, którym jechałam, właśnie wpadł jakiś e, człowiek pod pociąg, więc jeszcze miałam nieboszczyka po drodze.
Ojej.
E, więc miałam e, nieboszczyka, dwieście funtów i walizkę. I to wszystko. Nie wiedziałam, gdzie jest mój uniwersytet, nie wiedziałam, gdzie ląduję. Po prostu kupiłam najtańszy bilet na najtańsze lotnisko. Um, I udało się. Za dwieście funtów da się tutaj na spokojnie, na, na początku wyżyć.
<laughs> Wystartowałaś, przeżyłaś.
Wystartowałam! Jestem kim jestem teraz po pierwszym roku, więc...
No to super. Okej, więc słuchajcie, będziemy kontynuowali. To pierwszy nasz wywiad z, z Wiktorią i historia się rozwija, przygody się <laughs> zwiększają. <laughs> Także niedługo zaprosimy Was na kolejny odcinek, a dzisiaj dziękujemy bardzo, miłej niedzieli i do usłyszenia.
Pa!